Cześć moi drodzy, z tej strony Julka i witam się z Wami bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli tu jesteś, to najprawdopodobniej szukasz odpowiedzi, <laughs> jak nauczyć się na ten super cudowny egzamin ósmoklasisty w krótki czas. Jeżeli jesteś tutaj na miesiąc przed egzaminem, super. Jeżeli jesteś tutaj na dwa dni przed, to też te rady Ci pomogą, pewnie nie tak skutecznie jak na miesiąc przed, ale wiecie, wszystko da się zrobić. Pewnie większość osób, które to ogląda, nie mają pojęcia, kim jestem. A więc jestem licealistką, która skończyła podstawówkę rok temu i zdała egzaminy. I w tamtym roku obiecałam sobie, że nagram taki film dla Was i tak samo jak zgapiłam się troszkę z przygotowaniami na egzamin ósmoklasisty, tak samo zgapiłam się z tym. A tym filmem chcę Wam pokazać, że się da i że miesiąc to jest naprawdę jeszcze dużo czasu i wiele możecie zrobić. Więc jeżeli jesteście w tej stresującej sytuacji, w której ja byłam rok temu, no to zapraszam do oglądania. Zacznę od tego, że egzaminem ósmoklasisty serio nie ma co się stresować. E, większość zadań jest totalnie takich na logikę i trzeba po prostu pomyśleć troszkę i da się naprawdę radę to ogarnąć bez większych przygotowań. Bo ja powiem Wam tak szczerze, że miałam w planach przygotowywać się od września, rozplanowywać sobie tą naukę, tak wiecie, że trochę zrobię tu, trochę zrobię tu, trochę zrobię tu, a wyszło tak, że właśnie miesiąc przed nagle zabrałam się za y, opracowywanie tych wszystkich materiałów. I wiadomo, że jeżeli wszystko systematycznie robilibyście od września, to bylibyście na maksa spokojni i pewnie nie oglądalibyście teraz tego filmu, ale oglądacie ten film. W tym roku nie miałam pojęcia, kiedy to y, egzamin ósmoklasisty wypadają, ale oczywiście YouTube wspaniałomyślnie e, dzisiaj postanowił pokazać mi na karcie mojej głównej e, propozycję tego filmu i widziałam u paru dziewczyn, jak nagrywały, jak zdać egzamin ósmoklasisty. I niektóre rzeczy w tych filmach były prawdziwe, niektóre według mnie kompletnie inne. I stwierdziłam, że muszę to Wam zestawić w jeden film i Wam to przedstawić wszystko tak, jak ma być według mnie. I egzamin ósmoklasisty to nie jest wcale aż taka straszna rzecz, nie trzeba się tym serio stresować. I jak wyszłam z polskiego, to nagle wszystkie emocje tak ze mnie zeszły i miałam takie okej, jakoś już to będzie. Natomiast tak się stresowałam matmą, że przez północ nie spałam i to wcale nie było dobre. Wyśpijcie się, zjedźcie jakieś dobre śniadanko i pójdźcie na te egzaminy totalnie z taką czystą głową i serio, będzie dobrze. Ale zacznę ten film może od powiedzenia Wam, jakie miałam wyniki. Więc słuchajcie, ja z egzaminu z polskiego miałam siedemdziesiąt sześć procent, z matmy miałam osiemdziesiąt dziewięć procent, a z angielskiego miałam dziewięćdziesiąt pięć procent. Jestem z tych wyników mega dumna, jak widzicie, są one bardzo dobre.
Więc wiecie, z kogo macie brać przykład na te egzaminy. Okej, więc tutaj macie w minutach i sekundach pokazane, w jakich częściach filmu będę mówiła o jakich przedmiotach, więc jak Was coś nie interesuje, to przesuńcie sobie i tu macie wszystko rozpisane. Zaczynamy od naszego kochanego języka polskiego. Powiem Wam szczerze, że to był e, taki egzamin, na który mega się stresowałam, bo był to pierwszy egzamin. Nie samym polskim, ale ogólnie tym, że o mój Boże, to jest ten dzień, ja już zdaję egzaminy. I powiem Wam tyle. Ja uczyłam się tych wszystkich rozbiorów zdań, jakichś y, naprawdę przysłówków, zaimków. Ja już nawet teraz tego nie pamiętam, bo swoją drogą w liceum to się praktycznie nie przydaje. A tak naprawdę na ten egzamin myślę, że dziewięćdziesiąt procent wszystkiego to oprócz oczywiście tej formy pisemnej, to lektury. Jeżeli nie znacie lektur, to naprawdę polskim może być słabo. I absolutnie nie mówię Wam teraz, żebyście na miesiąc przed brali się do czytania wszystkich lektur, bo i tak nic nie zapamiętacie. Ale powiem szczerze, że ja nie czytałam wszystkiego, e, ale według mnie najlepszym sposobem na to wszystko są najzwyczajniej w świecie e, streszczenia i myślę, że macie je dobrze opisane w swoich repetytoriach, więc myślę, że wystarczy, że dobrze przyswoicie sobie właśnie treść tego, a nawet jak nie będziecie znali treści, to będziecie wiedzieli, w jakich kontekstach możecie się do czegoś odnieść. To dobrze, jakbyście wiedzieli, do jakiego typu zadań, czego możecie użyć. I warto, żebyście sobie wiedzieli, że na przykład do pisania rozprawki, do takiego tematu mogę dać sobie taką i taką lekturę. I według mnie to Wam bardzo pomoże i ja to miałam super e, rozpisane w repetytoriach z Nowej Ery. Kolejna rzecz to właśnie już wcześniej wspomniane repetytoria. Przez miesiąc możecie bardzo dużo zrobić i um, po prostu rozwiązujcie sobie przykładowe testy ósmoklasisty. Jeżeli nie rozwiązaliście jeszcze testów z poprzedniego roku, czyli tego, co tak jakby ja pisałam, no to serio wróćcie do tego, bo to Wam może dużo pomóc. No ale ogólnie pisanie takich przykładowych rzeczy jest według mnie kluczowe. I wiecie, to, że ja Wam powiedziałam, że lektury to jest większość na tym egzaminie, to też nie znaczy, że nie macie w ogóle totalnie nie powtarzać jakichś tam rozbioru zdań czy tego wszystkiego, ale no wiecie, macie to w repetytorium, więc według mnie jak chwilę tylko na tym spędzicie, Wam to wystarczy. I jeżeli zostało Wam tak mało czasu, to skupcie się na lekturach. Dalej moja ukochana część, czyli forma pisemna. Że ja z polskiego ani nie jestem dobra w ortografii, czego się bałam tragicznie, bo ja naprawdę byłam w stanie napisać już przez U zamknięte I R Z. Ale powiem Wam tak, ta rozprawka, czy opowiadanie, czy cokolwiek będziecie tam mieli, serio nie jest taka ciężka, wystarczy wiedzieć w miarę, jak to napisać I przede wszystkim trzeba mieć bujną wyobraźnię. I taka umiejętność lania wody mega pomogła przy pisaniu rozprawki. I teraz mój przykład. Ja nienawidziłam pisać rozprawek, po prostu nie umiałam i mega po prostu prosiłam, błagałam, aby ktoś dał mi opowiadanie na tym egzaminie. No i co? Było opowiadanie, więc po prostu czułam się taka uff. I nie wiem, co mnie natchnęło, ale zamiast opowiadania napisałam, <laughs> uwaga, uwaga, rozprawkę, której nienawidziłam pisać. I dodatkowo ta rozprawka chyba jeszcze była z lektury, której w ogóle nie przeczytałam, także super. A jeżeli chodzi o rozplanowywanie czasu, to według mnie najlepiej jest tak zwane po połowie. Pół czasu na zadania, pół czasu na formę pisemną. Teraz przechodzimy do królowej nauk, czyli do matematyki. I na napisanie jej macie sto minut. Tak jak yy, w polskim jesteście w stanie zrobić bardzo dużo przez miesiąc, wręcz możecie się tak naprawdę przygotować bardzo dobrze. Tak z matmy, jeżeli zaniedbaliście to przez resztę lat, to ciężko Wam będzie się odkopać z tym materiałem przez miesiąc. Matma to w dużym stopniu po prostu wzory. Jeżeli będziecie znali jakieś tam, wiecie, podstawowe wzory, szczególnie na geometrię, to naprawdę to Wam może dużo dać. No i logiczne myślenie, umiejętność strzelania trochę też i rozporządzanie czasem, to jest mega ważne. I pewnie to Wam już każdy nauczyciel mówił, ale jeżeli nie wiecie, jak zrobić dane zadanie, to nie męczcie się nad nim, tylko przejdźcie dalej, bo potem może Wam zabraknąć tego czasu. Pamiętam też, jak się mega zestresowałam, że będzie coś na egzaminie związanego z kołem, z objętością koła i z obwodem koła, bo okazało się, że nie przerobiliśmy koła i wchodząc na salę pisać egzamin, nasz matematyk za nami krzyczał: tylko pamiętajcie, wzór na obwód i pole koła, a ja miałam takie... To było coś takiego, okazało się, że tego nie <laughs> przerobiliśmy i że dopiero przed samym egzaminem się dowiedziałam. Na szczęście nie było nam to potrzebne, ale się mega zestresowałam. I tak jak w polskim dużo jest właśnie takiej teorii i lektur, które możecie wkuć, tak matma to jest zadania, więc jeżeli macie jeszcze ten miesiąc albo parę dni, to po prostu postarajcie się sobie policzyć jakieś danego typu zadania i powinno być wszystko w porządku. Pamiętajcie, że jeżeli nie wiecie czegoś w zadaniach zamkniętych, to żeby strzelać. Na egzaminie ósmoklasisty nie ma czegoś takiego jak odejmowanie punktów za niepoprawne zadanie, więc jeżeli czegoś nie wiecie, to strzelajcie, nikt Wam za to głowy nie urwie. No i to samo na zadaniach otwartych. W polu, gdzie macie jakby rozwiązywać to zadanie, wystarczy, że postawicie kropkę, kreskę, cokolwiek, a już macie zaznaczone na egzaminie, że to zaczęliście. Jakby, wiecie, to postawienie kropki nic nie kosztuje, a jednak chyba według mnie egzaminatorzy lepiej patrzą na ten egzamin, jeżeli jest na przykład, że wszystkie zadania chociaż zaczęliście, że chociaż podjęliście próbę, niż że po prostu olaliście na przykład temat, albo totalnie wiedzieliście, jak zrobić i poszliście do kolejnego. I tak samo jak z polskim, w matematyce według mnie najlepiej przeznaczyć pół swojego czasu, czyli pięćdziesiąt minut na e, część zamkniętą i pięćdziesiąt minut na część otwartą. I to według mnie jest najlepsza możliwość przy matmie. No i to chyba tyle, co ja mogę powiedzieć z matmy, nic więcej tutaj nie dopowiem. Róbcie repetytoria, liczcie zadania i powinno być wszystko w porządku. No i dalej przechodzimy do mojego ulubionego e, tematu, czyli angielski. Ja uważałam, że jestem na ten e, egzamin najbardziej przygotowana i tak też okazało się przy wynikach. To był chyba język, z którego ja najmniej przygotowywałam się sama praktycznie w ogóle, e, bo ja od naprawdę przedszkolaka chodzę na dodatkowy angielski, więc ja byłam tu obeznana i obsłuchana z tym językiem bardzo mocno, więc tak jakby ja dużo wyciągałam z kontekstu, dużo łatwiej było mi, e, wiecie, robić jakieś zadania z słówkami, ze słowotwórstwem, jakimś tekstem i bardzo dobrze ten egzamin mi się pisało. Ale jeżeli Wam został miesiąc, no to wiecie, średnio, no ale zawsze wiecie, lepiej się przygotować przez ten miesiąc niż totalnie kompletnie olać temat. Więc przede wszystkim dla mnie, co możecie zrobić w angielskim i co Wam dużo pomoże, to czasy. Jakby według mnie najważniejsze na, w angielskim są jednak słówka, to aby wasze słownictwo było takie, wiecie, rozbudowane i takie elokwentne. Co możecie zrobić po prostu w waszych repetytoriach na sto procent. Macie fajnie rozpisany każdy czas, także czasy mogą Was y, dosyć mocno uratować, jeżeli <laughs> został Wam miesiąc i Wy nie zrobiliście kompletnie nic. No i nie powiedziałam, że na angielski macie dziewięćdziesiąt minut. To też jest bardzo ważne, bo to jest jednak najmniejsza ilość czasu, ale powiem Wam szczerze, że angielski jest w miarę prosty. Też coś, co możecie zrobić i co Wam dużo da, to właśnie to wcześniej wspomniane słownictwo. Mi bardzo to pomogło, że ja jestem obeznana i obsłuchana z tym językiem, że słówek uczyłam się na bieżąco i zawsze w każdej książce, ja teraz tak mam w liceum i tak miałam w podstawówce, po skończonym dziale było tak jakby wypisane słownictwo. Pewnie go nie uczyliście się, bo stwierdziliście, hmm, po co mi to w ogóle, bez sensu, ale powiem Wam szczerze, że jest to mega ważne i mega istotne, żeby te słówka sobie przyswoić. I wiecie, nie mówię, że macie je wszystkie wkuwać, ale po prostu je chociaż poczytajcie, to jak wiecie, będziecie czytać jakiś tekst, to będziecie przynajmniej wiedzieć, że o, chociaż słyszałam to słówko i chociaż mam pojęcie, więc serio, uczcie się tych słówek, a jeżeli Wam już się nie chce i wiecie, no wiadomo, że nie będziecie zakuwać dzień w dzień, dzień i noc, i chcecie sobie odpocząć, to seriale po angielsku z polskimi napisami to jest super w ogóle opcja, żeby przyswoić sobie angielskie słownictwo. I to Wam chyba powiedział już każdy, tylko wiecie, nie możecie się tak stuprocentowo skupiać na tych polskich napisach, tylko też starać się wyciągać coś z kontekstu i osłuchiwać się z tym angielskim. To Wam mega pomoże w budowie zdań i w słówkach. I wybierajcie sobie takie seriale, w których ten angielski jest taki ładny, czysty, a nie taki bardzo blululu. I coś, co możecie zrobić przed samym egzaminem nawet i co może Wam ułatwić e, sprawę w pisaniu tego, wiecie, ostatniego wypracowania na końcu testu, e, to, to zwroty na jakieś pisanie, przywitanie, na opisanie dnia i tego typu sprawy. Chodzi mi tutaj o posiadanie w głowie takich typowych zwrotów pisemnych w stylu e, cześć, co tam u ciebie, piszę do ciebie, bo papa, do zobaczenia, pozdrawiam, tego typu zwroty, albo chciałabym napisać ci, że i wiecie, takie typowe zwroty po angielsku, które mają jakiś związek z pisaniem. To chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć w tym filmie. To nie jest matura, to nie jest nic takiego super ważnego, tak czy siak gdzieś się dostaniecie. Ja tylko od siebie mogę Wam dodać, że wyśpijcie się porządnie przed egzaminami, um, zjedzcie sobie rano jakieś dobre śniadanko i pojedźcie tam z dobrym humorem. Najlepiej jakbyście dzień przed egzaminami po prostu wychillowali, zrobili coś fajnego, coś co chcecie. No teraz do kina sobie nie pójdziecie, ale nie wiem, przeleżcie sobie ten dzień oglądając seriale albo robiąc kompletne nic, bo powtarzanie i wkuwanie wzorów czy słówek nic Wam nie da. Jak już mówiłam na początku, trzymam kciuki za Was wszystkich i to tyle z mojej strony, także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko super Wam pójdzie na egzaminach. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania związane z jakąkolwiek tematyką licealno-szkolną, to pamiętajcie, że możecie to napisać w komentarzu na dole. Jeżeli chcecie jakiś film zobaczyć właśnie z takiej podobnej serii, to również możecie tam to napisać. A ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! <laughs>